Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z FTL-a. W ostatnim odcinku udało się nam ukończyć przelot statkiem kryształów typu A, ale niestety nie udało się zrobić żadnych z trzech achievementów, dzięki czemu niestety nie odblokowaliśmy typu B. I teraz w dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić właśnie na zrobieniu tych wszystkich achievementów. Pierwszym z nich będzie Słodka Zemsta. Myślę, żeby... Chodzi tutaj generalnie o to, żeby użyć tej specjalnej umiejętności, a tak właściwie wspomagania, zemsta kryształów i załatwić, że tak powiem, ostatnim strzałem ostatni punkt życia przeciwnika właśnie za pomocą właśnie zemsty kryształów. I myślę, że jest to generalnie w jakiś sposób do zrobienia. Nie powinno być to jakoś super trudne. Z reguły, że mamy dość potężne działa na sam początek. I myślę, że to jest do zrobienia pierwszy, drugi sektor, max trzeci. No ale zobaczymy, skupiamy się na achievementach, więc nie zależy nam w pierwszej kolejności na tym w ogóle, żeby przejść grę, więc nawet jeżeli mieliby nas zniszczyć, to potem moglibyśmy zacząć od nowa. Bez szans. Ten achievement byłem blisko do zrobienia w poprzednim przelocie, no ale niestety blisko to nie jest <laughs> achievement zrobiony, w sensie no nie jest stan 0 albo 1, jak to się mówi, tak? Czyli niestety blisko to za mało, żeby było spełnione zadanie w 100%, więc chodziło tutaj generalnie o to, żeby zamknąć czterech przeciwników za pomocą specjalnej umiejętności kryształów w pewnym pomieszczeniu i myślę, że to też spróbujemy zrobić. No i jeżeli los będzie się darzył, no to spróbujemy zniszczyć 10 statków głazów, ale czy to się uda? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jaką mapę nam wylosuje. Mam nadzieję, że jest szansa na to, żeby była jakaś w miarę taka fajna, w sensie mapa całej galaktyki, nazwijmy to. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra. Ja tutaj już przypisuję nazwy naszych bohaterów, naszych załogantów. No i dobra, nie przedłużajmy, zaczynajmy i zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, czy ja coś potrzebuję na sam początek? Tarczę w ogóle tak myślę, że można byłoby opuścić, ale no to dopiero jak będziemy walczyć z przeciwnikiem i będziemy chcieli go zniszczyć. Dobra, nie dajmy im zabrać nikogo ze swojej załogi. Widzę, że broń mają taką dość nieciekawą. Nie podoba mi się ta broń. Możemy ją spróbować uszkodzić trochę. Tego lasera akurat się nie boję. Bardziej się boję tej miny ich. Ale dobra, widzę, że chcą nam dać dodatkowego załoganta. Jak na pierwszą walkę to świetnie. Przyda się nam na pewno dodatkowy załogant.
Dobrze nam już też znany bohater i będzie on obsługiwał, myślę, że w pierwszej kolejności mógłby się zająć drzwiami. Kamer na razie wydaje mi się nie potrzebujemy, więc niech zajmie się drzwiami. Zapiszmy ustawienia i lećmy dalej. Górna część kosmosu czy dolna? Jest tam jakaś możliwość? Dobra, dolną część sektora sobie w takim razie sprawdzimy. Dobra, tu nikogo nie ma. W sumie czy silnik warto ulepszać teraz? Wydaje mi się, że nie jest to jakieś takie, że musimy to zrobić. No ale docelowo oczywiście będziemy ulepszać na statek standardowo. Dobra, odrzućmy ich propozycję. Dalej, jaki tu mają system? Mają tutaj dwie bronie i widzę, że mają tutaj głaza na statku. Dwa lasery, czyli oberwiemy najprawdopodobniej jednym laserem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, oberwaliśmy. Spróbujemy od razu sobie go naprawić. Dobra, laser uszkodziliśmy. Myślę, że teraz bym mógł wejść i zaatakować im teleporter. Okej. No i teraz pojawia się trochę problem tak naprawdę, z tego co widzę. A mianowicie problem pojawia się taki, że mają dwa punkty życia. A niestety nasze działa strzelają, to strzela za dwa, to strzela za jeden. A więc tutaj wydaje mi się, że niestety, ale już nam nie uda się wykonać tego achievementa. Więc go po prostu zniszczmy. No tak, a krystalotrony przebijają tarczę pierwszego poziomu, więc no, coś nam nie wyszło. No i już trochę oberwaliśmy, to też nie jest fajne. Dobra, a możemy opóźnić skok rebeliantów albo zapłacić za zwiad sektora. Myślę, że zapłacimy za zwiad sektora. W tym wypadku będziemy wiedzieć, gdzie warto lecieć, gdzie nie. No i już wiemy, że tutaj nie warto za bardzo lecieć. Ale do SOS-a będziemy mogli sobie polecieć. Zobaczymy, co tutaj nam zdarzy się przygoda. Władze zarządziły kwarantannę, ale wybuchły zamieszki. Kurczę, nie mamy nikogo. Dobra, wyślijmy załogę, żeby opanowała tłum. Zobaczymy, czy ktoś przeżyje. Pośpiesznie opuszczasz tę planetę. Na szczęście wszyscy przeżyli, ale zamieszek nie udało się opanować. No niestety, więc nie dostaliśmy żadnych bonusów. Okej, i tu jest chyba... Dobra, zaatakujmy bezzałogowca. Tu jest chyba taki statek, do którego moglibyśmy przywalić. Tak, idealnie. Jeżeli wszystkimi strzałami trafimy, to wydaje mi się, że powinno być idealnie. I spróbujemy się pozbyć w tym czasie A może nie drona, tylko działa spróbujemy się pozbyć. Oj, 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 oj. Dobra, muszę zaatakować. To się załaduje wcześniej. Za dwa muszę zaatakować, ok. Dron mnie tutaj dziabnie niestety za jeden. Ok, udało wykonać się unik. Dobra, i teraz mamy taką sytuację, że musimy opuścić tarczę moim zdaniem. Niech się nie ładuje i latać i naprawiać, latać i naprawiać statek, ponieważ odłamek musi lecieć w statek przeciwnika. I w momencie, kiedy trafi w ten statek przeciwnika, musi zostać zniszczony. O, tak to wygląda. Obrywamy kadłub 75%. 1 na 10 strzałów powinien doprowadzić do tego, że poleci odłamek w przeciwników. Kurczę, tlen nam załatwili. Trochę mnie to niepokoi. No i zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tarczę nam zniszczyli, kamery nam zniszczyli. Tutaj dwójka chodzi, nie potrzebujemy na razie ich tutaj. Ok, widzę, że naprawili działo. Odłamek dalej widzę, że nie leci. Nie wiem, czy jak dron strzela, to czy odłamki w ogóle mogą lecieć, czy trochę nie skopałem tego tak naprawdę. Czy to musi lecieć salwa od obrażeń z głównej broni. Tak na dobrą sprawę. Więc myślę, że tego drona już im i tak nie zniszczymy. Okej, poleciał odłamek z głównej broni niestety. Dobra, postawmy tarczę, bo widzę, że stan nie jest już za dobry i zniszczmy mimo wszystko tego drona, czyli... Wow, ale oberwaliśmy. Trzeba się teraz w miarę naprawić jakoś, bo doprowadziłem statek do ruiny, można by było powiedzieć. Ale widzę, że z drona, jak dron atakuje nasz statek, to widzę, że odłamki nie polecą mimo wszystko. Więc trochę słabo. Oczywiście, no, jest źle na początku. Można, znaczy na początku w sumie w pierwszym sektorze atak oberwaliśmy, bo opuściliśmy tarczę, bo liczyłem na to, że w końcu któryś odłamek z drona poleci. Niestety się, jak widać, dość mocno pomyliłem. I teraz rozważam, czy nie lepiej byłoby zacząć od nowa. Sklep mamy trochę daleko, no ale nie jest to jakiś, że tak powiem, jakaś tragedia, myślę, bo to jest w sumie pierwszy sektor, a statek jest dość dobry jak na początek. Więc nie widzę powodu, żeby tego jeszcze nie wyprowadzić, że tak powiem, z tego stanu krytycznego, aczkolwiek będzie to nieco, albo nieco, dużo trudniejsze niż normalnie. No dobra, więc polećmy w takim razie do następnej walki. Ok, i tutaj mamy taki statek.
Dobra, ten statek wydaje mi się być zupełnie niegroźny w porównaniu do tego, co mamy. Więc szybko tutaj pójdzie z nim batalia. Moglibyśmy tak naprawdę spróbować go w jakiś sposób A nie, dobra. Z nim nic nie zrobimy. Musiałbym odpalić sekwenser laserowy i za jeden strzelić tak naprawdę. Bo teraz strzelę za dwa i tak się przebije przez tarczę, więc z tym statkiem dużo nie powojujemy. No i co? W pierwszej kolejności do sklepu musimy naprawić statek, żeby móc dalej próbować robić achievement. Okej, mamy sklep. Udało się dolecieć do sklepu. W sklepie mamy co? Bronie. O, impuls leczący. Kolektor złomu, ładowarka akumulatorów, teleporter odtwórczy. Kolektor złomu by się na pewno przydał na taki przelot jak ten. Maskowanie, system dronów, hakowanie na pewno nie teraz, może dopiero w późniejszych etapach. Więc na pewno weźmiemy kolektor złomu, żeby więcej trochę zarabiać złomu. Zarabiać, w sensie zdobywać złomu. No i spróbujemy tutaj jeszcze coś polatać. Może trafi nam się jeszcze taka okazja. Dobra, spróbujmy uratować załogę stacji. Dostajemy na pokład kolejnego kolegę. Kim będzie nasz nowy kolega? MS, MC. Dzień dobry, witaj na pokładzie. Dobra, zapiszemy. Okej. Dobra, myślę, że zdążę skoczyć jeszcze tu, stoczyć walkę tu i ewentualnie wrócić do... skoczyć do wyjścia. Czy się uda? Nie mam pojęcia. Uzbrojony statek otrzymujesz wiadomość. A co to się ze ściągą stało? Kogo nie damy zabrać z załogi? Dobra, tu już nauczyliśmy się, w jaki sposób mamy z nimi postępować w tym wypadku. Więc myślę, że to i to. Tarczę mu zaatakujemy krystalotronami. Oj, oberwiemy. Piękny strzał, mógłbym powiedzieć. Okej, nie ma tarcz, chociaż tarcza, atakowanie tarcz w pierwszym etapie to jest... No dobra, ale dostajemy kolejnego załoganta. Widzę, że tutaj idziemy dość mocną załogę. Mamy już prawie wszystkich załogantów, a mamy, przypominam, pierwszy sektor, RNG. Szadzio, Szadzio, co ty będziesz, Szadzio, robił? Powiedz ty mi. Dobra, idź, idź może...
Do kamer? Dobra. Lecimy dalej. Oberwaliśmy trochę. Co prawda. Będziemy mieli starcie z rebelią pod koniec tego sektora. Okej. Dobra, tutaj odpalimy wszystko, co tylko możemy. Okej, znowu za jeden oberwaliśmy od drona. Okej. Teraz musimy doprowadzić statek trochę do, że tak powiem, do ruiny. Dobra, i teraz musimy oddać jeden strzał. I myślę, że ten strzał wyłączyć tarczę i myślę, że ten strzał oddamy w drony, żeby nas drony nie irytowały. No i co? Czekamy. Okej, zmniejszymy jeszcze unikanie silnika. Tak właściwie może załączę może na 17%. Nie chcę unikać tych starć tak naprawdę, ale nie chcę też znowu mieć takiej sytuacji, żebym został zniszczony. Więc jak na razie, kurczę, unik na tak niskim poziomie. Chcę załadować sobie napęd FTL na pewno. Dobra, teraz będzie strzelał, to wyłączymy silnik. Teraz sobie załączymy go, żeby FTL doładować do końca. Ok, znowu możemy wyłączyć silnik. Odłamek znowu nie poleciał, niestety. No co jest z tym achievementem? Zaraz dron wstanie. Jak dron wstanie, to już nie będzie tak kolorowo. O nie, dlaczego? Dobra, dron wstał. No i jeżeli dron wstał, no opuszczę jeszcze na moment tarczę i opuszczę na razie, może teraz odłamek poleci. Dobra. Dron wstał, nie jestem w stanie już nic tak naprawdę zrobić w tym wypadku. Z tego względu, że znowu za mocno oberwalibyśmy, a tak naprawdę i tak by nam to niestety, ale nic nie dało. No, smutna sytuacja, niestety, ale smutna sytuacja. No tak to jest, jak się nie darzy, to się nie darzy od samego początku i <laughs> nic się z tym nie da zrobić. No ale mamy jeszcze połówkę życia, więc kto wie, może jednak. Tak zwane robienie achievementów na siłę. Okej, dobra, pasowałoby zrobić upgrade silnika być może tego, 30-50 tu mnie nie stać. Dobra, załączę jedną baterię. Nie jest to jakiś przemyślany update tak naprawdę, ale lepiej go zrobić niż nie robić. No i dobra, i co? Tutaj mają podwójną tarczę. W takim razie, żeby się przebić tak naprawdę przez tą tarczę, to przynajmniej jedną trzeba ściągnąć. Okej, oni widzę tutaj niestety się przebiją przez nas trochę mocniej.
Dobra, bronie zostały uszkodzone, to cieszy. Idź tutaj napraw. Tutaj tak właściwie tym podwójnym strzałem to moglibyśmy się spróbować przebić przez tarczę, a potem spróbować strzelić do broni, żeby się ich broni pozbyć. No dobra, już jesteśmy raczej w stanie takim, że nie ma się tak naprawdę czego bać. No, tak jak myślałem. Przez tarczę teraz też tym statkiem nie musimy się jakoś specjalnie przebijać. Ma za dużo ma takich broni, które są niepewne, w sensie, że będą do nas strzelać na przykład z lasera, jakbym opuścił tarczę, jakbym go chciał zrobić na nim achievement, no i okazałby się problem, że laser wcale nie odbija i... No i byłby problem. Dobra, myślę, że polecimy dołem jednak, bo jest większa szansa na znalezienie sektoru głazów, więc lecimy do południowej, do dolnej mgławicy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, mgławica jest nie najgorszym wyborem. Tak myślę przynajmniej. Dobra, zaatakujmy pirata. No i ten pirat też tutaj ma takie bronie nie do końca ciekawe. Mamy mgławicę, nie mamy ślimaków, więc też tak trochę nie bardzo wiem, jak to będzie wyglądać. Dobra, broni się pozbyliśmy u niego. Mam ją 3, czyli jak zaatakuję za 2 i za 2, czyli powinienem zaatakować im tarczę, tylko powinienem tą tarczę zaatakować w taki sposób, żeby zdążyli naprawić przynajmniej jedną broń, niekoniecznie drugą. No i właśnie naprawili nie tą, co trzeba tak naprawdę i to mnie trochę niepokoi. No będą nią ładować. Okej, chcą się poddać, dać nam trochę, dobra, nie chcę, żeby się poddali. Chcę, żeby z tego wyszczelili teraz. Bronie nasze wyłączyłem, teraz chcę wyłączyć tarczę. Teraz chcę, żeby strzelili do nas ze zwykłego lasera. Okej, i... O, widzę, że odłamek jednak nie poleciał. Widzę, że przeciwnik ładuje broń FTL. Okej, opuścimy tarczę jeszcze raz. Widzę, że tarcza została uszkodzona. Dobra, nie wiem, czy jeszcze nią jeszcze oberwałem. Dobra. Nie idzie zrobienie tego achievementa. I dostajemy kolejną modliszkę na pokład. Kto to będzie? Mrozu, alias Plankton. Co ty będziesz w ogóle robił na tym statku? Nic, tylko teleporter zrobić. Uuu, ale jak będą się do nas teleportować, to jest szansa dość dobrej kooperacji.
Coś gdzieś płonie. Chyba tutaj nawet, o ile się nie mylę. Dobrze myślę? Przejdźcie się panowie, tak myślałem. Dobra, idźcie do leczenia od razu. Ty też idź do leczenia. Zamknijcie to wszystko, rozejdźcie się z powrotem na pozycję. Ty tak samo idź do leczenia. No i znowu nasz statek oberwał. Dość mocno. No dobra, gra jest jeszcze nie przegrana. Mamy 4 paliwa, trochę mało. A tak jak mówię, oho, rakiety, super. Pytanie, czy jak rakieta strzela, to czy nie ma na przykład większej szansy na wypuszczenie odłamków przeciwnika. Spróbujmy zniszczyć w takim razie tarczę może. Oho, wróg ładuje napęd FTL, to też mi się trochę nie podoba. Dobra, teraz jak już strzela do niego, to po nim. Ale może i nie. Tylko teraz tak, pytanie, co zdąży naprawić na początku? Ja mogę teraz broni nie ładować, jeżeli by mu się rakietę udało naprawić na samym początku. W sumie nie ma znaczenia tak naprawdę, bo ta zemsta kryształów odbija tylko pociski z broni, z czego co nam się udało zaobserwować w poprzednim sektorze. Więc jeżeli zdąży teraz wystrzelić z rakiety, jest szansa i nie zdąży naprawić tarcz, bo będzie teraz chyba naprawiał drony w tej kolejności, to jest szansa, że poleci odłamek w jego stronę. No nie poleciał. Mamy jeszcze 4 szanse i uciekamy. Dobra, łuk ładuje napęd FTL. Odłamek znowu nie poleciał. Muszę strzelać. Dobra, widzę, że skacze, więc odpalam w niego wszystko, co mam. I teraz pewnie odłamek poleci. Nie, na szczęście nie. Myślałem, że już poleci w momencie, jak już jest po wszystkiemu. No i nasz stan, chciałbym powiedzieć, że jest bardziej niż krytyczny. Chyba sobie zaczniemy od początku, coś mi się tak wydaje. Intruzi na pokładzie. Dobra, są intruzi na pokładzie. A jakbym zrobił taką zmiankę na przykład i teraz odpalił naszą umiejętność naszego Awy Kowala, blokada, cyk. I myślę, że no dobra, okej. Umiejętność weszła, ale jest to tylko dwóch, a nie czterech zatrzymanych w pomieszczeniu. Ale mając taki setup załogi, w sensie dwie modliszki, dwóch kryształowych <laughs> wojowników, dobra, zabrzmiało to trochę śmiesznie, ale dwóch przedstawicieli rasy kryształów, którzy mają trochę więcej życia niż standardowi przeciwnicy, a modliszki, jak wszyscy wiemy, walczą dużo, dużo lepiej. Jest szansa, że nawet gdybyśmy ich wszystkich zamknęli w jednym pomieszczeniu, No to są w stanie ich pokonać w walce 4 na 4. A to jest dobra wiadomość. Ok, mamy dwa paliwa, 3 życia. Nazwijmy to stanem superkrytycznym. O, intruzi na pokładzie. Teraz pytanie gdzie? Intruzi na statku tutaj. Chyba są tutaj, coś tak czuję. A nie. Tutaj są, dobra, już wiem, gdzie są. To lecimy tutaj. Aha, i kamery zniszczyli, tak? Aha, czyli widzę... A wpuśćmy ich tutaj, może jest ich tutaj czwórka akurat. A, niestety tylko trójka, ale spróbujmy odpalić blokadę mimo wszystko. Nie, jednego nam brakło, intruza. A szkoda. Ale nawet nie muszę mieć chyba dwóch modliszek, tak z tego co widzę. Widzę, że bez dwóch modliszek też się może to obejść. Okej. Dobra, Szadzio, wracaj. Wiem, że nie jesteś super, super w naprawianiu kamer, ale dasz sobie radę, na pewno. Jednego brakło. Jednego brakło intruza tak naprawdę do zrobienia drugiego achievementu. No, szkoda. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. No ale jak na razie wygląda mi to na bardzo bezowocny przelot. Mam nadzieję, że teraz trochę paliwa dostaniemy. Dobra, ruszajmy na nich. Pościg floty przyspieszony. Okej, widzę, że uciekli. Aha, włączmy w takim razie SOS. Okej, 5 za 50, kupmy. Super, kupiliśmy 50 paliwa, 5 paliwa. Oj, mamy sklep. Super, że mamy sklep, ale nie możemy lecieć do tego <laughs> sklepu, bo nas flota dogoni. I mamy 2 punkty życia. To jest to. Zaatakujmy pirata. Co on ma pirat? Pirat ma grubo. Dobra, ktoś się gdzieś teleportował do Medbaya. No to przyduśmy go trochę. Mam nadzieję, że... Oj, modliszka. Słyszę modliszkę. Nie podoba mi się to, jak słyszę modliszkę. Może być problem z tym. Okej. Dobra! Nie tym razem! Statek kryształów został zniszczony z wynikiem 515. No ale też nie taki był cel, wiadomo, nie było celem tak naprawdę przechodzenia gry teraz. Tylko celem tak naprawdę było zrobienie achievementa Słodka Zemsta. No i bez szans ewentualnie. No tu nam brakło jednego członka załogi. No a nie mieliśmy niestety przyjemności z walki z przedstawicielami rasy głazów. No nic nowego, no bo to był krótki przelot, więc tak to niestety wyglądało na dzisiaj. Dobra, z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Mam nadzieję, że już nie będzie takiego faila. Będę już wiedział, że nie ma co ściągać tarcz przed dronami, tylko przed działami, więc zobaczymy. Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.